Cześć! Kolejnym moim projektem jest ta szafka nocna. Mimo tego, że mi się podoba taka, jaka jest, postanowiłam ją zmienić. Mam podobną komodę, która jest troszkę jaśniejsza i po pomalowaniu, po przerobieniu będą do siebie pasowały jak z jednego kompletu. Na samym początku muszę jednak wypełnić te ubytki. W tym celu użyję takiego wypełniacza do drewna. Kiedy to wszystko przeschnie, będę musiała to wyczyścić papierem ściernym. Mój pomysł na tą szafkę jest zostawić top drewniany, pomalowany bezbarwnym lakierem. Resztę będę malować w kolorze Provence. Gór sobie zetrę maszyną, ale kanty, boki muszę zrobić to ręcznie, gdyż mają rowki. Szpachla, którą zrobiłam 2 dni temu, jest już całkowicie sucha i teraz będę ją ścierać moją magiczną maszyną i denerwować wszystkich sąsiadów wokół. Pogoda się zmieniła i muszę malować w domu. Jest bardzo wietrznie i nie chcę, żeby mi się nic poprzyklejało do tego, ale jak sobie już wymyśliłam, że to maluję, to muszę skończyć. Poukładałam sobie gazety dookoła, tak żeby nic nie pobrudzić. Nawet jak się pobrudzi, to i tak łatwo można zmyć wodą. Farba, kolor Provence, tak jak mówiłam, troszkę taki jakby miętowy kolor. Można malować bezpośrednio po drzewie, drewnie, którego nie trzeba czyścić, a także po metalu. Kuba, pomagasz mi, tak?
Nie musi być dokładnie pomalowane, bo to ma być efekt shabby chic, czyli troszkę taki obdarty. Drewno na tej szafce jest zrobione tak, jakby wyglądało pogryzione przez korniki. Ma takie otworki, to jest na całości. Tylko blat jest gładki. Teraz mi to przeschnie i później będę zdzierać krawędzie. Kuba. Następnym etapem jest ścieranie za pomocą papieru ściernego krawędzi, także będę ścierała tutaj, żeby było troszkę jaśniejsze. Teraz po całości pomalowanej farbą będę nakładać bezbarwny wosk dla utrwalenia i utwardzenia całego założenia. Teraz już przedostatni etap prac, nałożenie ciemnego wosku. Niebieski zmieni się troszkę przybrudzony. To samo robimy, jeżeli chodzi o metal. Tylko żeby nie przesadzić za bardzo, bo wtedy będzie za ciemno i za dużo ciapek. Teraz na końcu blat drewniany będę malować bezbarwnym lakierem, który jak widać wygląda jak mleczko, ale po nałożeniu na drewno jest bezbarwny. Jest to szybko trwały, szybko schnący lakier i bardzo trwały. Tak przynajmniej jest napisane na opakowaniu. Schnie w godzinę i mam zamiar położyć tutaj 3 warstwy.
Moja szafka jest już skończona. Razem z komodą wyglądają teraz jak od jednego kompletu. Mam jeszcze trzecią szafkę. Wszystkie trzy były kupione całkiem gdzie indziej, ale pomalowane w jednakowy sposób będą wyglądały, jakby były kupione razem jako komplet.